On nie tylko nie ma słuchu, bo wystarczy posłuchać jego wcześniejszego, słuchaj, Bronisław, wycia, jego wycia w Gdyni na skwerze Kościuszki, to <laughs> możesz posłuchać, on naprawdę nie ma słuchu. On nie wie, co to jest muzyka w ogóle. Raz, raz. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo o, u. Albo Pershing, jak to była dziewczyna ze świata miłości? Szalona noc, ta szalona noc, o, ta szalona noc. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo uuu. Ja nie wracam do muzyki. Nigdy nie wrócę do muzyki. Ja jestem specjalistą od spraw i od zjawisk nadprzyrodzonych i od spraw kryminalnych. Nie interesuje mnie muzyka disco polo. Jestem człowiekiem z większymi ambicjami. Jego marzeniem powinno być to, żeby się uwolnić ode mnie i spłacić pieniądze. To jest jego marzenie.